Blisko kilkaset osób przybyło do Kłodzkiej Hali Sportowej. Wśród przybyłych osób były osoby bezrobotne i szukające zatrudnienia, które mogły zapoznać się z aktualną ofertą, jaką dla nich przygotowały firmy poszukujące pracowników podczas tegorocznych targów pracy.
To są już 14. targi pracy. Staraliśmy się tutaj zaprosić na te targi grupę pracodawców nie tylko z powiatu kłodzkiego, ale również z powiatów ościennych, z kraju, no i z zagranicy również. Mamy tutaj przedstawicieli z Czech, z Austrii i z Niemiec.
Wir repräsentieren die Firma Trenkwalder und MSE für Bau- und Baunebengewerbe in Österreich. Angebot für die Bauarbeiten sind Schalungsarbeiter, Verputzer, Maurer, Kranfahrer, also die ganze Bandbreite im Bau. Beträge. Also der Bauhelfer hat normal einen Stundenlohn jetzt von 11,21 € und bekommt auch 41,40 € Auslöser am Tag, das ist gesetzlich vorgeschrieben. Und ein Maurer, der Facharbeiter ist, bekommt 12,58 € Stundenlohn.
Czy Państwo zapewniacie zakwaterowanie, wyżywienie? Jak to wygląda?
Die Zimmer werden direkt von den Kollegen in Österreich organisiert und stehen immer einen Tag, bevor die Mitarbeiter anreisen, zur Verfügung. Aber die Kollegen brauchen sich selber nicht die Zimmer suchen.
Bo otrzymać tą pracę, o której żeśmy rozmawiali, to trzeba znać język niemiecki, tak? Perfekt.
Ja, Deutsch ist notwendig und man muss kommunikativ sich auf der Baustelle und am Telefon unterhalten können.
Pracodawcy zagraniczni mają dla nas około 500 ofert pracy. My jako Powiatowy Urząd Pracy mamy 100 ofert pracy, a pracodawcy, którzy tutaj do nas dotarli na targi, mają około 200 ofert pracy, czyli w sumie około 800 ofert pracy i do tego jeszcze jako Powiatowy Urząd Pracy mamy 600 miejsc na staże, które kończą się również zatrudnieniem, czyli oferta dość szeroka.
Komenda Powiatowa Policji w Kłodzku cały czas prowadzi rekrutację do służby w policji. Obecnie mamy 11 wakatów. Wszystkie informacje dotyczące warunków przyjęcia do służby w policji znajdują się na stronie internetowej Komendy Powiatowej, a także na wszystkich stronach komend powiatowych w naszym kraju.
Czy dużo jest chętnych? Pyta się o pracę w policji.
Tak, jest to zawód w dalszym ciągu atrakcyjny. Dużo młodych ludzi przychodzi, pyta się, jakie są możliwości zostania funkcjonariuszem policji. Ludzie przede wszystkim sprawni fizycznie, otwarci na krzywdę, pomoc dla innych ludzi, którzy chcą służyć na co dzień w mundurze, są zainteresowani tego rodzaju pracą.
Jaką ofertę dzisiaj Państwo tutaj przygotowaliście dla osób, które szukają pracy?
Przede wszystkim to jest oferta dla pasjonatów, tak? Dlatego, że zgodnie z naszą strategią Zatrudniamy pasjonatów zawodu, tak? Zależy nam na tym, żeby ludzie, którzy u nas pracują, czuli zabawę i frajdę z tego, co robią, tak? Oprócz tego szukamy ludzi, którzy są przede wszystkim otwarci na innych, którzy mają jakąś łatwość w komunikacji, którzy też chcą się uczyć, tak? Dlatego, że jakby dużo wiedzy produktowej mogą zdobyć dzięki naszej firmie. My mamy szeroki pakiet szkoleń przygotowanych dla potencjalnych pracowników, którzy chcieliby z nami współpracować. Natomiast te rzeczy, które wymieniłam w pierwszej kolejności, są dla nas najważniejsze.
Dla osób, które szukają pracy, oczywiście poszukujemy wykładowców. To przede wszystkim wykładowców. Jesteśmy firmą szkoleniową szerokiej branży, bo szkolimy i osoby z Urzędu Pracy, czyli kursy zawodowe dla osób, nie wiem, sprzedawca magazynier, maszyny ciężkie, takie szkolenia przeprowadzamy, jak również dla pielęgniarek, więc jak najbardziej kadra wykładowców jest nam potrzebna.
A jak wygląda sytuacja bezrobocia w powiecie kłodzkim? Bo wiem, że ona się poprawiła, jest lepsza od roku poprzedniego.
Oczywiście cały czas od kiedy jest bezrobocie mierzone, to średnio mniej więcej dwa razy więcej niż średnia krajowa u nas jest bezrobocia. Głównie to wynika oczywiście z wykluczenia komunikacyjnego, czyli przedsiębiorcy, którzy tutaj chcą inwestować, no mają ten kłopot z wywożeniem swoich produktów. Ale mimo tego rzeczywiście te działania i powiatu, i poszczególnych burmistrzów powodują, że to bezrobocie spada. Rok do roku około 1000 osób mniej, tak? To bezrobotnych to jest naprawdę no, jakiś sukces.
I co, znalazł pan coś tutaj dla siebie?
Nie, jeszcze nie. Dopiero co przyszedłem.
A czego pan szuka?
Pracy za granicą.
No to dobrze, chyba pan tutaj trafił, bo tutaj akurat jest stoisko takie.
No nie tylko tutaj. Tutaj już patrzyłem, chciałbym iść tam.
A Austria pana interesuje?
Nie, Holandia.
A jak tam z językami?
No dlatego Holandia, dlatego że znam angielski.
Widzę, że pan szuka pracy, tak?
Tak, szukam pracy.
Jak to wygląda?
Dlatego tutaj właśnie jestem. No na razie się rozglądam, myślę, że są bardzo ciekawe tutaj oferty. No trzeba po prostu zapoznać się tutaj z ofertą tak
Jaka branża pana interesuje?
gastronomiczna. Jestem z wykształcenia kucharzem, chociaż daleko odbiegłem w ostatnich latach od tego zawodu. Myślę, że w tym kierunku podążę.
Czy warto takie targi organizować?
Na pewno warto, bo można znaleźć bądź pracę, jeżeli ktoś poszukuje, bądź partnerów do współpracy, jeżeli ktoś poszukuje.
A pan jak to...
Poszukuję partnerów do współpracy.
I co, udało się znaleźć?
No na razie rozmawiam, także jeszcze się nie udało, natomiast jak się nie rozmawia, to się nie znajdzie.
A o jakiej branży rozmawiamy?
Proszę pana, chcemy na terenie powiatu kłodzkiego, a dokładnie w Nowej Rudzie, w Agencji Rozwoju Regionalnego stworzyć takie miejsce nazwane Contact Center, które świadczyłoby usługi dla różnego rodzaju przedsiębiorców, którzy chcą się kontaktować z klientami bądź odpowiadać na pytania klientów, obsługiwać klientów. Mamy taki pomysł i ja akurat próbuję go wdrożyć w życie.
No oprócz tego, że mamy te targi pracy i kontakt pracodawca bezrobotny, to jeszcze mamy panele tematyczne, czyli dla tych, którzy chcą wyjeżdżać za granicę, jakie dokumenty, jakie przepisy. Tutaj współpracy z Dolnośląskim Wojewódzkim Urzędem Pracy mamy asystentów EURES, którzy będą mówili o zatrudnieniu w Niemczech, o zatrudnieniu w Czechach. Do tego panele tematyczne z naszej strony, jak rozpocząć działalność, jakie kroki pierwsze przy planowaniu działalności i sądzę, że te panele tematyczne również będą uzupełnieniem dość dobry tej oferty targowej, którą tutaj mamy.
Jakie plany na przyszłość?
No przede wszystkim pomoc pracodawcom, pozyskanie jeszcze dodatkowych środków na rozwój przedsiębiorczości, czyli na tak zwane dotacje do rozpoczęcia działalności, na dofinansowanie dla firm, dla tworzenia miejsc pracy. Jesteśmy w stanie takie środki jeszcze w najbliższych miesiącach pozyskać.
Czy częściej będziecie Państwo organizowali niż raz do roku takie targi?
Na dzień dzisiejszy mamy taką jedną dużą imprezę, ale już zastanawiamy się, czy po wakacjach w miesiącach jesiennych nie zrobić jeszcze targów pracy, może branżowych i może też również w naszych filiach, bo mamy dwie duże filie w Nowej Rudzie i w Bystrzycy. Zobaczymy, jak ten rynek będzie wyglądał, jakie będzie zapotrzebowanie na tym rynku.